Siema widzowie, chciałbym zaprosić was na film, w którym nauczyłem się BOAT CLUTCH w 5 minut. Za cel obrałem sobie zrobić go z 24 kratek, z 30 kratek oraz z 60 kratek. No i sami zobaczcie, jak mi wyszło. Na początku były 24 kratki, które zrobiłem za pierwszą próbą. Później miałem lekką potyczkę w średnich, czyli 40 kratkach, ale w końcu wyszło za drugą próbą. No i najgorsze chyba było to 60 kratek, bo wyszło mi jakoś za siódmą próbą może i żeby nie było tak, że zrobiłem raz i już, o, umiem BOAT CLUTCH, zrobiłem jeszcze parę razy, no i dokleiłem. No, to oglądajcie, koniec.